Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynamy kolejny odcinek z Wiedźmina trzy, no i w tym odcinku sobie zakończymy dwa niemieckie pierogi. Rozmawiamy z Cyprusem i rozpoczynamy naszą akcję.
Dobra, wszystko już wiemy. Jest tylko jeden strażnik, ten przed wejściem.
Zajmę się nim.
Tak też pomyślałem. Ja mam kiepski węch, więc nie odróżnię tych skrzyń od siebie. Oznacz kredą te, co trzeba, a my skombinujemy w tym czasie jakiś wózek.
Dobra.
Dobra, a kiedy będę już gotowy?
Jak wyjdziesz z magazynu, wtedy ruszymy.
Okej, no to mam plan. To idziemy w takim razie. No tego Ernsta Van Horna będzie trzeba załatwić. I to konkretnie.
Ile tak można ludzi trzymać?
Wszystkie pieniądze, interes życia, psu w dupę.
No i proszę bardzo, mamy tego szwagra.
Troll mi do tego kolego.
W deszczu stawka rośnie podwójnie.
Siomi stąd.
<clears throat>
Co jest? To ty? Poznaję cię! Panie Krasnolud, to ten oszust i złodziej! Prześladujesz mnie, bezecniku!
E, tam, chędożenie. Ja go znam, to Wiedźmin Geralt. Co słychać, panie Wiedźmin?
No no, witam.
Wiedźmin? A tak, teraz wszystko jasne. Panie Krasnolud, nie słuchajcie go! Zaczaruję was, psi chwost!
Z trolem się na łby pozamieniałeś? Kumpel Jarpena Zigrina jest moim kumplem. Zmykaj stąd, pókim dobry. Już!
No dobra, to skoro kolega R P, no to może coś uda nam się ugrać.
Czary, mary, hokus pokus.
<laughs> No, masz za swoje. Dobrze mu Geralt powiedział.
No, co tam, panie Wiedźmin? Czego szukacie w magazynie von Horna?
Muszę wejść do środka.
I wynieść stamtąd?
Kilka skrzyń ze składnikami rzemieślniczymi.
A ja mam później Tasakowi powiedzieć...
Że znałem hasło?
Dobra robota tam w Vergen, panie Wiedźmin. Hasło brzmi: żyrafy wchodzą do szafy.
No i widzicie, wpuścił nas bez problemu właśnie. To jest nagroda za to, że wspieraliśmy Iorwetha w Wiedźminie dwa. Warto było wspierać Iorwetha.
Gdzie te składniki?
Nie musiałem rzucać na niego akcji.
Faktycznie śmierdzi amoniakiem. Chyba to.
Dobra, jest tam. Po drugiej stronie.
Teraz tylko sygnał.
Hmm. Szybko posło. No proszę, mamy Ernsta.
Chyba nie wiesz, do kurwy nędzy, czyj to magazyn, kozo jebie!
No twój, ale sobie wesłam.
Ty, Geralt, to jest ten gnojek, co nam Hattori mówi, że sypia z tasakiem, czy jakoś tak?
To tak, to ten.
Sukrus? Co ty tu? Z tym czarownikiem? Ha, ha, teraz wszystko rozumiem, ale mi kawał zrobiłeś!
Hattori was nasłał, co? Zasrany nieludź pożałuje, że go matka nie udusiła pępowiną. Ale najpierw wami nakarmimy kraby.
No. Zaraz ja nakarmię kraba, ale to tobą.
Ręce precz od mojego szwagra, świński ryju! Tylko ja go mogę prać, zrozumiano?
Szwagier, dawaj napierdalaj z nami Nordlingów chędożonych! Dalej, Geralt, na nich!
Lecimy z nimi.
Dawaj ich, Sukrus!
Tyrsach!
E, poradzimy sobie z nimi. Co, Sukrus pochodzi z Tirsy, jak? No, mam nadzieję, że nie uczestniczył w spisku na rodzinę an Craite. Ale dobra. Mam nadzieję, mam nadzieję, że możemy mu zaufać. Na razie jest po naszej stronie. Łatwo z nimi pójdzie.
Jest ten R został. Jeszcze jest broni skubany. Dobra, załatwione.
Z takim napierdalaczem można podbić Nilfgaard. Sukrus, wybacz. Kocham cię jak brata niemy ty skurwysynu. Sztaba?
<laughs> Szwagier, i po co nam to wszystko było? Pewnie, że sztama.
No, oni się jeszcze pogodzili.
Gdzie jest Drakar, który mnie uderzył?
To jeszcze żyje.
Nie chcę psuć tej scenki rodzajowej, ale co zrobimy z Van Hornem?
A wywieziemy go na Skellige, zanim oprzytomnieje. Nie będzie wam więcej bruździł. Może jakiś interes rozkręcimy? Tylko najpierw trzeba skrzynię odstawić do Hattoriego.
Słusznie, przy okazji też do niego zajrzę.
Dobra. No to teraz już musimy tylko i wyłącznie udać się do Hattoriego, więc...
Noż kurwa, prędzej wieczny ogień zgaśnie, niż dadzą mi te papiery.
Zrobimy to i następnie będziemy musieli poczekać parę dni, aż on nam nowy miecz wykuje. No ale będziemy już mieli do niego dostęp. Będziemy mogli korzystać z jego usług, a to już sobie ewentualnie poza nagraniem poczekamy. Ten miecz jeszcze odbierzemy od niego w kolejnym odcinku. Bo ja bym chciał jeszcze jedno zdanie zrobić tak na szybko. Znowu to będzie krótki odcinek niestety, bo to są zadanie e, krótkotrwałe, które teraz zrobię. No i również niestety znowu na dworze jest ciepło. Co prawda,
Ej ty, do ciebie mówię, w butach ci nie chlupie?
co prawda nie jest aż tak ciepło jak było wczoraj, na szczęście. I również tak trochę wietrzyk jest, ale niestety dalej jest dwadzieścia jeden stopni Celsjusa, więc... E... A właśnie, teraz możemy wykuć broń najlepszej jakości. No w końcu, w końcu będę mogła wykuć te miece e, cechu, cechu kota.
Witaj, jej pcharze.
Geralt, jesteś cały i zdrowy.
Jestem. U ciebie wszystko w porządku?
Lepiej być nie może. Po wyjeździe Van Horna Tasak stracił zainteresowanie miecznikami. Znów mogę wykuwać miecze bez strachu, że mi ktoś spali lokal.
Cieszę się.
Nawet nie wiesz, jak ja się cieszę. Teraz już nie potrzebuję Sukrusa i mogę poświęcić się temu, co naprawdę kocham. Dzięki, Wiedźminie.
Możesz już teraz wykuć dla mnie coś wyjątkowego?
Oczywiście, w końcu taka była umowa. Wpadnij za kilka dni po swój nowy miecz.
Dobra. No to za parę dni to zrobię to kiedy indziej, a na chwilę obecną wykonam sobie na szybko to zdanie jeszcze.
Byle się nie rozchorować od takiej pogody. Masz ochotę na coś wyjątkowego?
Pójdziemy do skrytki Wiedźmina ze szkoły kota.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
E, naprawdę, co musi bez przerwy padać w tym Wiedźminie? Ten deszcz to też jest wkurzający. Dobra, no znowu to będzie krótki odcinek, bo choć trochę wieje na dworze, to niestety
Mogłem w lesie przy komandzie zostać.
dalej to jest dwadzieścia jeden stopni Celsiusa.
Tam choć śmierci godnej bym doczekał.
Więc nie mogę aż tak długiego odcinka nagrać znowu, niestety. No, poza tym i tak się muszę teleportować i z tym to mogą być jakieś problemy potem. potem. Ale dobra, e, tepnę się tutaj. No i jedziemy do tej skrytki. No jest, bandyci. Dajcie sobie spokój, naprawdę. No witam. Musimy się jeszcze rozprawić z tymi bandytami.
Ale tu widzę, że jeden z nich musi mieć tarcę. Pal się! Dobra. Zabici. Tutaj jest przejście na dół. No i mamy. List do Gr- Gaetana. Gaetan, stało się. Szkoła została e, zajęta przez żołnierza. Zabili Avela i Cedrika. Co do e, Schrodringera nie jestem pewien. Może żyje, może nie. Za tobą i za mną wystawili listy gońce. Unikaj miast i głównych szlaków. Nie zwracaj na siebie uwagi. Joel.
Mglak, gul, baba cmentarna. Ciekawe, czemu nie oddał trofeum. Może wtedy też próbowali go oszukać.
No, nie żeby coś, Geralt, ale ty też nie oddajesz trofeów, tylko je sobie zatrzymujesz, więc... No cóż. Ty postępujesz podobnie, a no właściwie to tak samo. No i w sumie to by było na tyle. Co bym to jeszcze mogła ewentualnie zrobić, żeby trochę ten odcinek wydłużyć? No już tego zlecenia nie będę robiła. Zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Tak jest, patrzę. Egzamin z alchemii. Smutna historia braci e, Grossbart. No już powoli kończą się te zdania. Prawda, jest trochę zadań będę mogła znaleźć na, na tablicach ogłoszeniowych. Wiecie co? Zdadzę sobie przynajmniej e, jeden schemat, ok? Żeby to, ten odcinek nie był aż tak krótki. No bo ja tak chciałabym zrobić tego kota.
Spierdalaj, póki masz nerwy.
Zanim wrócę do fabuły.
I jaja.
No tylko jakiś znacznik by się przydał.
Dobra, jest znacznik. Teraz znajdźmy. Dobra, gdzie tu jest? No to jest tutaj. No to wsi Jantra będzie najbliżej. Tutaj jest też to zadanie do wykonania, ale na razie nie chcę tego zadania wykonywać. Zrobimy sobie kiedy indziej. Więc ja chyba z Wiedźmina czasami specjalnie będę wam nawet robiła takie o wiele krótsze odcinki, w którym będę robiła tylko jedno takie krótsze zadanie. A na razie wam nie pomogę, poczekajcie jeszcze chwilę. No tu jest zadanie S C. Okej, dwa zadania do zrobienia. To może ja to zadanie porobię e, kiedy indziej po prostu. No, bądź co bądź to zadanie odkryłam, więc e, zrobimy sobie później te zadania. Na chwilę obecną chcę no znaleźć przynajmniej jedno coś z tego rysunku. Nie, tylko właśnie tutaj są pytajnik, siedlisko potworów. Dobra, gdzie mam szukać? Aha, tej jaskini. Okej. Okay. Że to jest tutaj żadnego znacznika nie raczyli dać. To koniecznie użyć kota. Golem, okej, on jest na siedemnastym poziomie z tego, z tego widzę.
Zobaczyć oko jeleni.
Nie, no dziewiętnastym, no ale teraz ciągu. dziewiętnasty poziom to sobie poradzimy bez problemu.
Co w sumie na golemy są dobre, takie silne. Dobra. Załatwione. Dobra, coś Geralt mówił, że gdzieś tutaj mogę użyć oka Nehalani. Ale gdzie? A, tutaj. Eee... No i czemu nie mogę tego zrobić? Czemu nie mogę tego zrobić? O nie. Chwila. Ja tego oka... A! No dobra, tu jest interakcja. Wiecie co? Ja się przez chwilę zacząłem bać, za to oko mogłem sprzedać.
Hmm. No ale w sumie myślałem, że tu znajdę rysunek, a tu w sumie ja idę dalej od tego rysunku, to nie wiem. Oddalmy się od tego miejsca, gdzie niby mam znaleźć ten schemat. Już tutaj w sumie chyba niepotrzebnie wesłam. Spodziewałem się, że tutaj znajdę rysunek, jak tak nie. Kur, nie, ta ciemność to jest po prostu jakiś koszmar. Kurde, gdzie to jest? Jest, mamy. Dobra. No to to znalezione. I powiem tak. Ja w tym momencie kończę odcinek. Naprawdę nie chcę ryzykować, nie chcę nagrywać dłuższego odcinka, bo się boję, coś by się mogło skrzanić. No niestety znowu jest ciepło dzisiaj na dworze. Co prawda nie jest tak ciepło jak wczoraj, ale jednak dalej jest ciepło. Więc ja w tym momencie zakończę odcinek, to będzie na tyle. W kolejnym odcinku, cóż, odwiedzamy ten miecz od Hattoriego, to jest poza nagranie, się wiadomo, tam wrócę do Novigradu również przy okazji jeszcze. Mm, wytworzę sobie te miejsce z tego kota u Hattoriego. Na chwilę obecną ja kończę, to będzie na tyle. Bywajcie.